Demontujemy tylną klapę Ford Mondeo MK3. Na przykładzie kombika pokażę Wam, co trzeba zrobić, żeby wszystko dobrze rozpiąć i ją normalnie zdemontować. Mam trochę sfatygowane to auto, ale mniej więcej pokażę Wam po kolei, co trzeba zrobić. Pierwsze się pozbyć osłon słupków bocznych. One się trzymają na zatrzaskach i na krzyżakowym śrubokręcie. Wykręcamy mocowania krzyżakowe z jednej i z drugiej strony. Sam plastik się trzyma tutaj na spinkach i tu był przykręcony tym krzyżakiem. Teraz mamy dostęp już do elektryki od klapy, która nam idzie jeszcze bardziej w dół. Łączy się tutaj. Żeby było łatwiej, pozbywamy się również, odkręcamy troszkę osłonę boczka. Również wszystko jest na krzyżaki. Im więcej poluzujemy, tym będziemy mieli lepszy dostęp. Po zdemontowaniu śrubek możemy odchylić plastik i widzimy już złącze i elektryka, która idzie nam aż do klapy pod uszczelką, pod podsufitką. Wchodzi nam tu i przechodzi do klapy. Tu jest motyw od spryskiwacza szyby, który też idzie pod spodem i tą rureczką idzie dalej. Co musimy zrobić, to zdemontować wtedy drugi boczek, żeby go wyczepić. Na razie wyczepiamy elektrykę, czyli w tej kostce. Mamy kabel od elektryki klapy. Idziemy nam w dół, niżej. I tu mamy dwie kostki łączące klapę. Musimy je wypiąć. Jest trochę mało miejsca. Zwalniamy ten zaczep i wypinamy ją w ten sposób. To samo robimy z drugą. Jedną ręką robi się troszkę średnio, ale kwestia tego, żeby nacisnąć I mamy wypiętą drugą. I tak mamy elektrykę klapy już odpiętą. Musimy teraz to wszystko z powrotem wyciągnąć. Wyciągamy to górą. Kostki, wszystko nam powinno tędy przejść. Dwoma rękami sobie lepiej poradzi się, jedną muszę trzymać telefon. Na samym końcu wychodzą kosteczki. Pojedyncze, bo dwie naraz nie przejdą. Wypinamy i mamy elektrykę klapy całkowicie wyjętą. Zostaje rozpięcie spryskiwacza. Też musimy go. Nie jest samochód do rozbiórki, więc nie muszę być tak delikatny dla podsufitki. Wy możecie zachować trochę więcej ostrożności. Pokażę Wam, gdzie on idzie dalej. Zamyka się tutaj i tu wchodzi w taki rozgałęźnik. I musimy go wypiąć z tego rozgałęźnika. Użyję drugiej ręki. Jest wypięty. I wyciągamy go w ten sam sposób z powrotem. I mamy już odpięty spryskiwacz. Z odpiętym spryskiwaczem, z odpiętą elektryką przystępujemy do odkręcenia klapy. Klapę możemy odkręcić albo z zawiasem na śrubach od dołu pod sufitką, albo bez zawiasu, odkręcając ją już bezpośrednio od klapy. Ja ją odkręcę z zawiasem, czyli pod podsufitką dwie śruby po jednej stronie i dwie śruby po drugiej stronie. Wcześniej lub później, obojętne, musimy wypiąć jeszcze teleskopy, podważając je normalnie śrubokrętem w ten sposób, żeby zeszła nam blokada. Wypinamy. Jest to klucz dziesiątka. Odkręcamy klapę. Po odkręceniu śrub klapa jest zdemontowana, możemy ją wyciągać. I mamy zdjętą. Dzięki za uwagę. Na razie.